Sześć chyba nawet dzwoniło.
trzysta osiemdziesiąt i trzysta dwanaście dwadzieścia dwa.
Idziemy dalej?
Poczekaj na razie nie.
Dawajcie, dawajcie tutaj. Tu będzie kontra na pewno.
Trzeba się tu obstawić, tak, dookoła.
Dobra, chłopaki.
A nie można tu wjechać tą malowanką, żeby tutaj się zaświeciły te te?
Można.
Ja bym tak zrobiła, słuchajcie, najpierw.
Radiowóz weźcie tutaj jeden, żeby w bramę wjechał. Oznakowany.
Czy mogę wiedzieć, kim pan jest? Jak się pan nazywa? Czy mogę wiedzieć, jak się pan nazywa? Czy mogę wiedzieć, jak się pan nazywa? Pan się kłamał?
Mundury niech tu wejdą.
No, no.
Kinga, którędy one wchodzą?
Y, nie.
Garażem.
Dobra, możemy.
Czy mogę wiedzieć, kim państwo jesteście? Czy mogę wiedzieć?
Policja!
Policja informuje panią.
Proszę, proszę o dokumenty.
Informuję panią, że może pani nagrywać, a nie udostępniać.
Proszę panią, proszę o dokumenty.
Proszę bardzo, to jest moja legitymacja.
Nie, proszę pana, proszę mi dać do ręki. Pan mój dowód osobisty bierze do ręki.
Do ręki to ja pani nie dam legitymacji. Mogę pani dać do przeczytania.
Pan mój dowód osobisty bierze do ręki.
Pani nie ma dowodu osobistego.
A od kiedy nie mam dowodu osobistego?
Zawsze pani twierdziła, że pani nie ma.
Ja twierdziłam, że ja nie mam dowodu osobistego, tak?
No chodźcie tutaj.
A jaka pana, pani godność jest, że pani wie, że ja nie mam dowodu osobistego?
Proszę pani, jesteśmy z policji, proszę otworzyć nam drzwi.
W jakim celu?
W celu wejścia do mieszkania.
Proszę pana, nie ma pan nakazu.
Mamy nakaz
Mam nakaz.
To proszę mi dać nakaz.
przeszukania.
Nie, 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 może pani go przekwitować, ale nie przez kratę. Proszę otworzyć nam drzwi.
Przecież za, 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 zaplombowaliście drzwi. Przecież są zaplombowane. Po co pan przyjechał? Czy ja mogę wiedzieć, po co żeście przyjechali?
Proszę nam udostępnić wejście do środka.
Musimy wejść do środka do mieszkania, proszę nam udostępnić.
Ale nie musicie, dlaczego? Proszę mi powiedzieć, z jakiego powodu.
A podstawa prawna artykułu dwieście trzydzieści dziewięć Kodeksu Postępowania Karnego jest podejrzenie, że pani ukrywa osobę, która dokonała przestępstwa.
A jak się nazywa ta osoba?
Nie wiem, jak się nazywa, sprawdzimy, jak wejdziemy do środka.
Ale przecież macie jego samochód, jeśli uważacie, że nie wiecie, jak się nazywa. Stoi tutaj samochód, to znaczy wiecie, znacie nazwisko.
Proszę pani, ja wzywam panią po raz ostatni, proszę otworzyć drzwi.
Nie, ja panu, ja pa, zapytam się tego pana, czy on wyjdzie.
Dobrze, proszę w takim razie zrobić.
Dawaj nożyczkę.
Tej kłódki nie było.
Ernie, nożyczkę.
Tej kłódki nie było.
Klapę.
Zawiązała kłódkę i teraz. Tu, tu trzeba było otworzyć ten teraz.
Nożyce walimy się. No. Załóż, załóż.
Tak.
Gdzie teraz? Andrzej, poczekaj, poczekaj, Andrzej, poczekaj, poczekaj.
Co, zabije mnie pan? Zabije mnie pan? Proszę odejść! Zabije mnie pan?
No, przepraszam, nie jest dobrze stoi i tyle.
Po... Poczekamy, on się zastanowi, czy wyjdzie.
To niech wychodzi.
Dla panią też. No dawaj, dawaj.
Proszę otworzyć.
Ej, przepraszam, przepraszam. Zostawcie Elżbietę! Zostawcie Elżbietę! Zostawcie Elżbietę! Policja, proszę.
Proszę zostawić!
Ej, zostawcie Elżbietę!
No, no, nie.
Co chcecie od tej pani?
Tu nie ma więcej policjantów.
Proszę, niech panie wyjdą.
Nie, nie róbcie tego.
Proszę, niech panie wyjdą.
Nie róbcie tego.
Niech panie wyjdą.
Elżbieta,
Ja muszę zabrać swoje rzeczy, to...
Niech pani wyjdzie.
Elżbieta, nie siłuj się, Elżbieta, nie siłuj się, Elżbieta, nie siłuj się, bo
Te psy trzeba zabrać.
Dobra.
krzywdę zrobił.
Zabie... Zabierze...
A czego wy chcecie od tej pani?
Zabierze pani psy. Zabierze pani tam pani psy.
Znaczy, jak ona ma zabrać psy, jeżeli w tym momencie nie, nie, nie może nic robić?
Dobrze, a jest droga pani.
Proszę, niech panie wyjdą z tego mieszkania.
Nie, nie wychodźcie! Oni mnie zabiją!
Proszę opuścić to mieszkanie.
Oni mnie zabiją!
Zostawcie ją, gdzie ją za nogi ciągniesz, człowieku? Człowieku, to są tortury, to są tortury, zostaw ją!
Oni mnie zabiją! Oni mnie zabiją!
Niech panie wyjdą z tego mieszkania.
Zostaw ją, to są tortury!
To są...
Człowieku!
Trzymaj mnie!
Uważaj, bo ty nie wiesz, do czego się
Boże.
Psy zabierzcie lepiej.
się nie, nie boisz, nie boisz się tego, co robisz, człowieku!
Wiesz? Bo to chodziło!
Puść mnie! Będziesz odpowiadał, będziesz odpowiadał karnie, będziesz odpowiadał karnie, będziesz siedział, ostrzegam.
Dzień dobry pani.
Przemoc to jest przemoc. Witam.
Gdzie Gorgi? Gdzie jest Gorgi?
Panie wyjdą, proszę panie.
No.
Ale panie wyjdą tędy, proszę wyjdą panie.
Szukamy, tak?
Proszę wyjść. To panie są świadkami, mają pan, pan, panie.
Szukamy dalej.
Tak, tak, tylko żeby na pewno było dwóch?
Tak.
Dobra.
Może jakieś ubranie jeszcze y, jest.
Jest jedno ciuchy zostało. Latarę wezmę.
Światła nie ma.
Ma ktoś latarkę?
No nie ma tutaj.
Jest, ja mam. Latarka jest potrzebna.
Kurwa, ta chałupa jest taka wielka, że to... Masz pałkę?
Co mam?
Pałkę.
Pałkę?
No.
Nie mam.
On jest chory. Zobacz, jakie on ma oczy! On ma oczy jak...
Niech pani siedzi.
Ela, Ela, spokój, dobra. Ale zobacz, jakie on ma oczy!
No, masaż je ma to.
Zobacz! Zobacz! On mnie szarpie.
Niech pani siedzi.
To jest niespokojna, to jest
Nie, spoko, wy weszliście, to jak pani siedziała spokojna.
Nie, spokojna. To wy wyszliście, zaczęliście ją szarpać.
Nie. Jakbyście otworzyli normalnie drzwi, byłoby wszystko w porządku.
Przecież było otworzone, otworzyła i wtargnęłyście siłą.
Nie może... Siła.
No.
I okno i drzwi. No przepraszam, no nie mówcie rzeczy, których nie było.
Pani się leczy psychiatrycznie?
Nie leczy się pani. Proszę pana.
Nie była pani leczona, nie miała pani żadnych takich...
Nigdy nie byłam, proszę pana. Więc tak, zacznijmy od początku.
Od początku.
Ja mam siedemdziesiąt lat.
Mhm.
Mieszkałam czterdzieści lat we Francji. Jestem obywatelem francuskim.
Mhm.
Nie, gdy nie byłam nawet u psychiatry. Jestem spadkobiercą na pięciu posesjach w Warszawie.
Macie ten dokument?
I chodzi o te posesje. Po to bierzecie ludzi. Jak przy reprywatyzacji ludzie żeście
Ich jest dwóch czy jeden zostanie?
Jeden.
wykradli.
Jeden.
Po to bierzecie ludzi. Tu nie chodzi o tą kogoś.
Ale tu nie ma drugiej osoby. No możecie sobie sprawdzać, ale
Tu chodzi o zupełnie coś innego.
Zaraz sprawdzimy.
ja nie wiem, dlaczego wy
Po prostu okradacie.
Co ci jest,
uważacie, że to
Pro, niech, o, proszę pana, czy ten pan ma prawo mnie popychać?
Mateusz? Czy coś ci się stało?
Yy, psy mnie pogryzły.
Psy pana, to są ubezpieczone.
Zobaczymy.
Będzie pan dostanie...
Są szczepione?
Są szczepione?
Niech pani usiądzie na razie.
Tak.
Ale po co ma siedzieć?
Niech pani nie...
Tu ma mieszkanie,
Niech pani
Nie,
tu jest
usiądzie.
proszę państwa.
zimno dla tej pani.
Ale chodzi o to, że oni mnie okradają tam.
Dobrze.
Zrozum.
Topiona.
Oni mnie okradają tam. Zrozum, przecież oni weszli, żeby kraść.
Gorgoń.
Wolno to
Zakładają podsłuchy, zakładają co się da.
Wiesz, jak wchodziłem.
Ma pan ślady?
Yy,
Masz jakieś uszkodzenia ciała?
Wiesz co, no pogryzły mnie, znaczy...
Trzeba by było wejść do karetki zobaczyć.
Nic pana nie pogryzło, tylko pan... Yy...
Powiem, wszystko jest nagrane.
No, no to dobrze.
Są szczepione?
Proszę pana, pogryzły pana.